Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić polędwiczki wieprzowe łososiowe, czyli tak zwane surowe. Robiłem coś tak w podobnym stylu, wędzone zimnym dymem, kiedyś tam kilka odcinków wcześniej w wędzarni. Tym generatorem dymu to po prostu to nie było to, co będzie to, bo tam były peklowane na sucho w workach próżniowych, a tu będą peklowane na mokro i będą naprawdę i wyglądały, i smakowały, bo robiłem to już niejednokrotnie, więc jak to będzie wyglądało? Mam tu strzykawkę, <laughs> będę nastrzykiwał te polędwiczki. Mimo wszystko, może nie potrzeba, ale ja to zrobię. Oprócz tego mam 5 polędwiczek, pięknych takich polędwiczek, średnio one ważą 50-60 dekagramów, nie będę przekładał, 5 sztuk jest, też mam jedną szynkę. Przy okazji właśnie tych polędwiczek będę robił właśnie tą szynkę. A jak robię szynkę, to odcinek wcześniej pokazywałem, jakie właśnie te szynki robiłem. Do tych polędwiczek łososiowych solankę przygotowujemy, bo to będzie na mokro, tak jak mówiłem. Solanka składa się z soli. To jest 8% standardowa solanka, taka jak do wszystkiego praktycznie robię tak samo. A więc tu było 8 litrów wody, widać to tak? 640 gramów peklosoli przybyło, troszkę się zwiększyło tu objętościowo, bo przyszła ta właśnie sól. Oprócz tego w garnku zagotowujemy sobie, robimy ten wywar z tymi przyprawami takimi, jakimi chcemy. Takie dajemy na przykład jak liść laurowy, ile kto chce, ziele angielskie, pieprz czarny, ziarnisty, może być kolorowy, owoce jałowca, majeranek, czosnek. Tutaj akurat na tą ilość, co tu mam, no to przyszło pół główki czosnku. Potem to gotujemy, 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 to daje swoje aromaty, standardowo wygląda jak herbata. Tą ilość, która tam była, tam jest tą ilość, nie tą, Polska górą. Tą ilość tej solanki przelewamy do tego choboka. To jest plastikowe, ale to jest przystosowane do żywności, bo różne osoby mogą różnie to interpretować, ale to w tym można właśnie peklować. Tu jest nawet napisane właśnie, peklowanie na mokro, o, można? Można. Tu jest dowód. Więc dolewamy do tych 8 litrów. Ona jest już wystudzona. Przelewamy przez sitko, żeby tych wszystkich tam różnych tych przypraw, które były dodawane, nie było, nie pływało. Potem to, czyli potem, czyli teraz od razu będziemy to szprycować. Tu mam drugą miskę, którą sobie przygotowałem do tego właśnie szprycowania. Może pokażę standardowo, jak to się odbywa.
Tak tylko sobie. Pyk, pyk. Widać, jak ona puchnie. Dużo nie potrzeba, ona będzie 3 dni w solance i potem będziemy to właśnie osuszać i wędzić. Wędzić będziemy dość długo i do tej solanki oczywiście to przekładamy. Tak robimy z wszystkimi tymi polędwiczkami, z tą szynką tak samo. Szynka też będzie 3 dni tak samo peklowana. Mimo wszystko, że te wcześniejsze, które były w poprzednim filmie, były półtora dnia, ale krócej nie można, a dłużej można, bo nic z tym się nie stanie, więc pekluję, przekładam, odstawiam do lodówki takiej tam, którą tam mam, i za 3 dni działamy dalej. I działamy dalej. 3 dni minęły, mamy 3 dni później, więc polędwiczki teraz należy wyciągnąć na haki wędzarnicze do... Ktoś napisał. <laughs> Do ocieknięcia, osuszenia się i oczywiście powędrują do wędzarni. Wędzarnia już nawet podpalona, bo wędzi się tam piękna szynka i różne inne rzeczy, które Wam pokażę, więc haki wysłużone, powtarzam się, ale tak ma to wyglądać. One były nastrzyknięte. Nie było konieczności przy 3-dniowym peklowaniu polędwiczek. Jest to mięso delikatne. Tak wszystko jest delikatne u takiego jednego, ale to polędwiczki są naprawdę delikatne i przeszłyby mimo wszystko same, bez nastrzykiwania tą solanką, więc solanką, jo. Więc na haki je teraz właśnie, tak jak powiedziałem, na kij wędzarniczy, który tam wisi, niech sobie powiszą, się posuszą i pójdą do wędzarni. Tam wędzimy, powiem, jak wędzimy w wędzarni. Działam. Polędwiczki już w wędzarni się ładnie obsuszyły i widać, dymek już się ulatnia. Są też inne rzeczy. Tak jak mówiłem, pokazuję po kolei. Szynka też będzie surowa, szynka klasyczna. 4 boczusie, 3 golonki, polędwiczka. Tu jest też kiełbasa taka tradycyjna, wiejska. Tu jest też taka jedna w jelicie wołowym, dlatego że będzie taka jakby kanapkowa troszkę, bo troszkę grubsze jest jelito wołowe niż wieprzowe, tak jak widać zresztą, więc co? Wędzimy to temperaturą taką nie za wysoką, nie mierzę z termometrem, po prostu Zdaje się na swój wzrok zawsze. A, i tu jeszcze jest ta szynkowa. 4,5, bo jedno takie jest mniejsze. Więc tak. Dobra, zamykamy i do pięknego koloru. Tak jak widać, robi się ciemno. Polędwiczki otoczone zimnym dymem nabierają kolorku. O, kiełbachy już wyciągnięte, jeśli chodzi o tą zwykłą, tradycyjną kiełbasę, więc trochę jeszcze tu będzie potrzeba. No, dobra, niech się dalej wędzi. Jeszcze kilka ładnych godzin. I mamy kolejny dzień. Postanowiłem to wędzić. O, spadło podpórka. Jeszcze jeden dzień, dlatego że w godzinach nocnych, wieczornych już tu zaczął wychodzić taki szron, bo ta wędzarnia jest wielka i po prostu jakoś bardzo mi się to nie nagrzewa. I za bardzo była wychłodzona wędzarnia i po prostu było za późno już, żeby całą noc przy tej wędzarni koczować, więc postanowiłem jeszcze jeden dzień, czyli dzisiaj właśnie od rana podpalić wędzarnię raz jeszcze, bo są takie niepodowędzane, a o, takie blade tu w niektórych miejscach. Może nie tak bardzo, ale chodzi o to, że mają być piękne, takie właśnie dowędzone i do tego zmierzam, więc myślę, że teraz już na pewno jeszcze kilka ładnych godzin takim właśnie dymem w miarę ciepłym, nie za zimnym, nie za ciepłym. I gotowe. Piękne, co? Wędzone wczoraj, tak samo wędzone dziś. 4 godziny zimnym dymem. Powiedziałbym, że są ciepłe, ale nie są ciepłe, bo są wędzone zimnym dymem. Musimy spróbować teraz jednej. 4 odłożę na boczek. Kolorek to jest po prostu mistrzostwo świata. Przekroimy. Pokażemy. Może tak w poprzek. O. O. Proszę bardzo. Myślę, że nie trzeba nic mówić, wszystko widać. Ale trzeba oczywiście spróbować. Jeden plasterek. Drugi. O. I teraz proszę bardzo.
Zajebiste, co mam powiedzieć więcej. Zajebiste, piękne. Robione. Peklowane były raz, dwa, trzy dni. Wędzone były wczoraj. Myślałem, że wystarczy wczoraj, ale jednak przy tej pogodzie, to jest w ogóle śnieg nawet zaczyna padać, to jest masakra. Wędzarnia wielka. I mimo wszystko, że pali się dobrze, to jednak też jest tak, że się wychładza, ale efekt końcowy mimo wszystko bajunia, więc próbuję tą bajunię. I teraz tak, zachęcam, róbcie sobie, jak macie możliwość, te polędwiczki właśnie wędzone, surowe, nie parzone, bo one nie były parzone, one dłużej poleżą, bo potem jak troszkę sobie podeschną nawet tydzień, 2, 3, 4, chociaż nie poleżą, bo są tak dobre, cieniutko kroimy, bardzo cieniutko i takie są naprawdę dojrzewające, tak to nazwę. Także subskrybować kanał, oczywiście lajkować filmy, komentować, jak są jakieś zastrzeżenia co do tych polędwiczek, jak one były robione, to napiszcie w komentarzu. Kto nie nacisnął dzwoneczka, może nacisnąć. <coughs> Przepraszam, nie ta dziura. <coughs> Ja prawie się udusiłem. <coughs> Nie mówi się z pełną buzią, właśnie. No, więc będę teraz sobie to jadł, a wy zróbcie to, co powiedziałem. Zapraszam do kolejnego filmu. Cześć.